G X dziewięć tysięcy dziewięćset Gundam X Satellite System Loading Mobile Suit. Jest to model wydany w roku dwa tysiące czternastym jako sto siedemdziesiąty siódmy model z linii regularnej Master Grade w skali oczywiście jeden sto. Tak prezentuje się okładka instrukcji. Niestety, jak widać, Bandai zrezygnowało ze starych, fajnych instrukcji, yy, takich jak na przykład ten od Gundam X jeden Full Cloth, które miały naprawdę fajny klimat, a tak otrzymujemy taką dosyć klasyczną okładkę, ale instrukcja nie jest najważniejsza. Przejdźmy do samego modelu. Yy, na ten model czekałem w zasadzie od dwa tysiące ósmego roku. To był model, który chciałem mieć zawsze. Dla niego rozpocząłem zbieranie Gunpli, no ale musiałem się na niego naczekać. Wcześniej nieco zaspokoiłem apetyt wersją High Grade tego modelu, no i w końcu doczekałem się w wersji Master Grade. I muszę powiedzieć, że jestem nią niemalże całkowicie zachwycony. Ma dwa malutkie mankamenty, które naprawdę można przełknąć i o nich zapomnieć, bo model jest po prostu świetny. Nie wspominając już o samym designie, designie, sam uważam, że jeśli chodzi o designy Gundamów, to Gundam X ma w zasadzie najlepsze. Dodatkowo jedna z najbardziej epickich broni, o, do której przejdę później. Dodatkowo model jest niesamowicie stabilny. Nie ma tego uczucia master grade'owości, jak na przykład w Victorii czy nieco mniej w Skull Hearcie, gdzie cokolwiek ruszymy, to tu zaraz coś tutaj odpadnie. To jest bardzo stabilna konstrukcja, nic tu nie ma prawa odpaść. Dodatkowo świetnie widać, jak pracują te stawy. Możemy to bezproblemo-, bezproblemowo pozować. Dodatkowo oczywiście sukienka jest niezależna od siebie, nic tu nie trzeba przecinać, w przeciwieństwie jak w wersji High Grade. Dodatkowo oczywiście mamy tu różnokolorowe ramki. W zasadzie jeśli chodzi o naklejki, ograniczyłem się wyłącznie do naklejek na oczy i w zasadzie tylko na oczy. Jak teraz sobie p-, p-, przypomnę, tutaj te elementy to ju-, tutaj to jest po prostu przeźroczysty plastik. Y, także, y, w-, tutaj nie ma naklejki jak w wypadku wersji, y, High Grade.
Także cóż, jedyne co tutaj robiłem, to nieco pomazałem go markerem, ale i też jakoś niespecjalnie dużo tego markera tutaj jest, przez co naprawdę jest to jeden z najlepszych Master Grade'ów, jakie do tej pory wyszły. No ale niestety model ma ten parę irytujących wad. Największą tą wadą jest, są, są manipulatory. To nie są te klasyczne manipulatory jak w Master Grade'ach dwa zero, gdzie mamy ruchomy kciuk, ruchomy pary wskazujący i ruchome na jednym stawie trzy pozostałe palce. Tutaj niestety mamy takie wymie-, wymienne palce. Jako je-, jest to rzecz po prostu, która może się zgubić. Mamy oczywiście wersję zaciśniętą, mamy wersję do trzymania głównej, takiej klasy, takiej standardowej broni i tu właśnie pojawia się problem tej broni. Niestety te skrzydła, które służą do transformacji tarczy, bardzo łatwo odpadają. A mimo że siedzą na naprawdę całkiem porządnym stawie, nie wiem dlaczego tak się dzieje, usiłowałem to w różny sposób naprawić, ale efekt był dosyć mizerny. Po prostu jakby całą, nie mieli wyboru, musieli gdzieś twórcy wpakować to poczucie Master Grade'owości i całą ten obiekt włożyli w tą broń. I to jest w zasadzie tyle, jeśli chodzi o odczucie Master Grade'owości w, w tej figur-, w tej figurce, więc nie ma ich dużo, całość trzyma się naprawdę świetnie. Transformacja, jeśli chodzi o Satellite Cannon, jest identyczna jak w wypadku High Grade'a, trochę tam trzeba w paru miejscach więcej razy pokręcić, ale niczym się to nie różni. Dodatkowo oczywiście mamy ostrze do Beam Sworda. Sam Beam Sword wypada również dużo lepiej niż jego high grade'owa wersja. No, do niego zaraz przejdziemy. Zaraz będę go uzbrajał. No, trzeba go tutaj uzbroić. No i jak mówiłem, uzbrojenie polega na wymianie, y, du-, tych palców na włożenie tych od wy-, wybranej, wybranego uzbrojenia. Mam nadzieję, że się nie przewróci i go zaraz włożymy. Y, kupiłem go, jak mówię, dlatego, że uwielbiam Gundam Xa, uwielbiam, bardzo lubię pilota, zresztą całą fabułę Xa, jak i samą serię bardzo polecam, chociaż seria nie jest za bardzo lubiana, jak widać przez Bandai, jak i przez, y, fanów, ponieważ seria została skrócona, znaczy przez fanów obecnie jest dosyć lubiana, ona tam odzyskała sporo, y, prestiżu po latach, ale niestety jak wychodziła, została anulowana i jest to najkrótsza seria telewizyjna, niestety. Możliwe, że najkrótszą serią telewizyjną będzie obecnie Build Fighters, ale wszystko wskazuje na to, że otrzymamy drugi sezon.
Tu mamy broń. No cóż, klasyk nad klasyki, nic specjalnego. Oczywiście możemy tą broń przetransformować. Trochę mi przypomina takie pistolety skałkowe może. O. Przetransformujemy, czyli ten tutaj celownik spuszczamy na dół i podnosimy te elementy tworzące tarczę. I to jest myk, żeby to nie odpadło. Udało się, udało się, proszę Państwa, udało się, niesamowite. I spuszczamy, o. I mamy już bezproblemową tarczę. Może go jeszcze uzbroję w miecz świetlny. No niestety tutaj. No miecz świetlny ma też trochę tą... Tak sam składa się z kilku elementów i niestety on również ma takie dosyć niestabilne. O, wygląda w ten sposób. Naprawdę dużo lepiej niż jego wersja High Grade, która składa się w zasadzie z dwóch elementów plastiku. Tu mamy ich raz, dwa, trzy, cztery i dodatkowo w różnych kolorach, zatem naprawdę ten miecz wypadł dużo lepiej. Także samo ostrze jest takie bardziej trójwymiarowe niż w wypadku wersji High Grade, no ale bo o High Grade sobie później jeszcze trochę powiemy. Uzbrojony. Bierzemy odpowiedni manipulator, znaczy część manipulatora. Naprawdę uważam wręcz skandaliczne to, co zrobiono z manipulatorami od G X-a, bo uważam, że wersji, bez problemu można było zaryzykować i umieścić tutaj palce od standardowego, takiego bardziej standardowego Master Grade'a, jeżeli w ogóle coś takiego istnieje. O, kciuk mu się kurczę przestawił, niech będzie w ten sposób. No i G X uzbrojony w jego świetny miecz świetlny. Dużo lepszy niż taki klasyczny miecz. Jedyną jego wadą jest to, że oczy-, oczywiście chodzi o manipulator. Nie trzyma się on trady-, stabilnie. Teoretycznie można tutaj go kciukiem przytrzymać, ale niewiele to daje. I cóż, i w zasadzie tyle. Zaraz przejdziemy do transformacji y, głównej broni G X-a, do której zaraz przejdę tuż po cięciu. Oto i G X w pełnej okazałości ze swoim niesamowitym Satellite Cannon. Może się wydawać z pozoru, że Satellite Cannon jest w zasadzie takim typowym wielkim działem Gundamowym, który nie wyróżnia się niczym spośród reszty tego typu broni w Gundamie, chociażby w Seedzie, gdzie te bazuki i działa cząsteczkowe są większe od samych robotów. No ale w wypadku G X-a jest mała, subtelna różnica. Satellite Cannon w serialu jest bardzo rzadko stosowany, tak samo jak jego następca Double Satellite Cannon w Double X-ie.
Tam ta broń już również bardzo rzadko była stosowana i dlatego udało się moim zdaniem uzyskać tak niesamowity efekt tej broni i przy okazji tak ona zapada w pamięć jako tytułowa, stąd otrzymujemy właśnie ten tytułowy X. Co mi się podoba też w tym, że mamy tu tak samo jak w High Grade tutaj taki, można powiedzieć, hub dla broni, gdzie możemy tutaj włożyć w tym wypadku jeszcze to nieszczęsne działko, które lubi się rozpadać. Włóżmy je tutaj na miejsce i niech tutaj zostanie jako przedłużenie tego X-a, żeby było widać. Również muszę powiedzieć, że konstrukcja tych, tych płyt czy baterii słonecznych, można je nazwać tak, jest bardzo, bardzo fajna. W środku nie mamy naklejki, jakby się wydawało, tylko po prostu taki kartonik, na którego jest nałożona taka, taki przejrzysty kawałek plastiku. Efekt uważam za świetny, który nie potrzebuje w żadnym wypadku żadnego, żadnej dodatkowej interwencji. Również nie wspomniałem o tym, że oczywiście tu mamy taki Vulcan, e, Vulcan Cannon, który możemy tutaj obniżyć lub podwyższyć, jak tutaj w, można w, widać na różnicy między poprzednią, poprzednią częścią recenzji. Tutaj możemy otworzyć i zobaczyć figurkę pilota. Garod jest naprawdę fajnie wrzeźbiony. Nie jest to taki standardowy chłoptaś w, w tym, w skafandrze. Również otrzymujemy małą figurkę Garoda. Również bardzo, bardzo fajnie, dobrze oddane. Jedynie co tu trzeba zastosować, to masę malowania. No ale ja aż tak dobry w tym niestety nie jestem, żeby moje figurki pilotów wyglądały chociaż zbliżenie do tego, jak to było w kreskówce, a mi zostaje właśnie z takim jednokolorowym kawałkiem plastiku. Choć muszę powiedzieć, że naprawdę mi się te małe dodatki bardzo podobają. Można akurat zobaczyć porównanie z człowieka w skali jeden sto do Gundama w skali jeden sto. Te roboty są po prostu duże. Zatem, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Porównać mogę do High Grade'a oczywiście, czyli do poprzedniej wersji tego modelu. Nie są co prawda to pierwsze modele z X-a. Poprzednio mieliśmy stare, stare High Grade'y z dziewięćdziesiątego szóstego roku z linii towarzyszącej anime, ale niestety pominę je milczeniem, głównie dlatego, że są, mają bardzo kiepskie proporcje i przy tym po prostu wyglądają, jakby X bardzo często chodził do McDonalda. Może gdzieś tutaj wrzucę zdjęcie jakiegoś tego starego high grade'a, może jeden sto albo jeden sto czterdzieści cztery, trochę ich było wtedy, no ale niestety nie pomogły serii, serii mieć wszystkich odcinków. Tak wygląda wersja high grade. Różnice są trochę w kolorze plastiku. Tutaj mamy taki jaśni, taki można powiedzieć z nutką zieleni.
Kolory Master Grade'a są takie bardziej X-Dividerowe. Jeżeli chodzi o animację, no to zwykły Master Grade jest bardziej zgodny z kreskówką. Tutaj mamy oczywiście tą, tą broń, która się w wypadku roz, rozpada. No niestety tam zapomniałem wysunąć e, lufę, no ale uważam, że bez wysuniętej lufy wygląda to chyba nawet trochę lepiej. E, mamy tutaj w wypadku High Grade'a otrzymujemy dwie wersje: złożoną tarczy i wersję rozłożoną do karabinu. Uważam to zastosowanie dużo lepsze, bo przy okazji nic się nie rozpada. No i taką zaletą większą high grade'u są manipulatory. Głównie dlatego, że miecz możemy wtedy, jak ta dłoń trzyma Satellite Cannon, to w wypadku high grade'a y, tutaj możemy trzymać Beam Sworda. O, tu można, tu możemy, a nie możemy, bo umieściłem Beam Sworda z powrotem w masę, w powrotem w gnieździe. No tak wyglądają w porównaniu. Dodatkowo na plus Master Grade'a oczywiście są te baterie, które w tym wypadku to jest po prostu naklejka i wygląda to w porównaniu do wersji Master Grade dużo, dużo taniej i obecnie prezentuje się to dla mnie dużo gorzej. Szkoda, można powiedzieć trochę. No ale nie można mieć przecież wszystkiego za tam tysiąc dwieście jenów, ile kosztował zwykły X. Zatem porównajmy go standardowo do innych modeli. Możemy tutaj zostawić High Grade'a. Tutaj Cobra Commander, Master Grade Gundam R X siedemdziesiąt osiem dwa, czyli pierwszy Gundam, to jest wersja One Year War, która zastąpi Mark dwa w wypadku porównywania. Głównie dlatego, że uznałem, że, e, po prostu pierwszy Gundam lepiej do tego pasuje. Oczywiście nie może zabraknąć Transformerów, czyli w tym wypadku Deluxe R C z serii R I T, a także z-, znowu nowość, zastępstwo za mojego, y, Ultra Magnusa, głównie dlatego, że Ultra Magnus skończył w pudle. Ultra Magnus, y, przepraszam, Slag G dwa, mój ulubiony Transformer i jednocześnie najstarszy w kolekcji, a także oczywiście niezastąpiony Zaku dwa F dwa. Na zakończenie mogę powiedzieć, że cóż, uwielbiam, uwielbiam tego X-a.
Czekałem na niego tyle lat, doczekałem się go i uważam, że warto było czekać, bo model jest po prostu świetny. Nie ma w zasadzie żadnych wad, za wyjątkiem tej nieszczęsnej broni i tych bar- nieco bardziej nieszczęsnych manipulatorów. O broni można tak naprawdę zapomnieć, bo o ile jeżeli mamy Satellite Cannon, to po cholerę będziemy mu w łapę wkładać coś takiego. Te bardziej uniwersalne manipulatory mogły nam dać możliwość wykorzystania dodatkowo jeszcze tego świetnego Beamsworda w ustawieniu, a tak no niestety jesteśmy skazani albo na same Satellite Cannon, albo na miecz świetlny plus tarczą karabin. Zatem to są dwie naprawdę niewielkie wady, które można pominąć. Manipulatory, przecierpieć się można z nimi. Nie są, nie są to jakieś tragedie jak w wypadku tych pierwszych starych Master Grade'ów, w którym po prostu wypadała broń bez, bez, bez żadnej ingerencji. Zatem sam uważam, że Master Grade jest raz lepszy od swojej wersji High Grade, co nie jest takie oczywiste w wypadku innych modeli. Zazwyczaj High Grade'y mają nieco lepsze proporcje. W wypadku tego modelu po prostu wszystko zadziałało. Naprawdę poleca, polecam Xa. Jest to jeden z najlepszych dostępnych na rynku Master Grade'ów. Nie ma on, jak już wspominałem, w zasadzie żadnych wad. No i to tyle. Do zobaczenia następnym razem, gdzie wciąż nieco poodpoczywamy od kalendarza uniwersalnego, a potem może na lipiec nieco podgonię z ilością raportów. Zatem do zobaczenia następnym razem.
輝いてきて Byston を覗けます。